Witam wszystkich bardzo serdecznie, z Blackman. Dziś nagram gra kolejny odcinek z Robloxa. I dzisiaj będziemy grali w grę, którą już raz grałem. No i cóż, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i zaczynajmy. Ja dopiero zrobiłem rebirtha, jak to mi się to nazywa. Żeby was nie zanudzać. No bo ja muszę tutaj wszystko zabarykadować. Drzwi laserowe. I najważniejsze to drzwi laserowe, żeby <laughs> mi tutaj zombie nie wchodziły, czy duchy. To będzie zgubą moją. Ale okej. Gun Armor Extension mam. 240, dobra, widzę, co już tu się dzieje. Znaczy ja mam na to. O, takiego karabina mi dajecie. Wyłączyłem sobie tą rzecz, shielda, więc będą mnie raszować. Bo ja się rozpędzam z tą bronią. Potrzebuję minimum 20 rebirthów na lepszą zbroję, co będzie durne. Znaczy nie durne, ale trudne. Nie wiem, jeszcze 19 razy muszę to powtórzyć, żeby mieć to, ale nie chcę to robić w kółko i w kółko, więc okej. Nie mam... Czemu ja chcę to kupić? A i jeszcze pieniądze mi tak wolno idą. Uuu. No chodź, no chodź, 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 chodź. Mogę tak sobie strzelać w kółko i w kółko.
Ale nie mam dużo amunicji na tą broń, więc nie chcę. Jest zwykła zbroja. Tutaj Assault Special Ops, znaczy Armor. Hazmat tier pierwszy zbroi, tutaj dwójka. I tu jest Slayer Armor za 20 rebirthów. To na pewno odblokuję na tym odcinku. A jeszcze nie wiedziałem. Czy wiedziałem o tym mieczu, ale zapomniałem. Znaczy Gears Section. Ja tego nawet nie użyję. Ale z taką bronią, żeby to coś miało nie robić. Jaki tank! Wszystko tutaj, co rozrzucały te potwory, się przyda. Kurna, nie mam leczenia. Nie muszę mieć jakiś ten przycisk do leczenia. Mam 33 dusz. 34. Po co są te też dusze, pytacie się. Tutaj jest boss i potrzebujecie minimum, czy max, tylko 50 dusz, żeby tam wejść. Demon Bloodsword, Horseman Axe. To 100 boss? To 50 wins, co? Na pewno mi się to uda w jednym odcinku. Nie, ja żartuję tak dosłownie. Ci tam się wydzierają. O, chodźcie. Jewy. Ja mam M249 w rękach, chociaż to jest nowa broń, której nigdy nie miałem akurat w tej grze, bo jest za pierwszy rebirth tylko. O. Dobra, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Reloaduj, reloaduj. Wejdę po skrzynkę, jeśli tam jest broń. A to jest skrzynka z bronią. Desert Deagle. Czemu? Nie, czemu wszystkie jakby zombie mają wygląd czarny? To nie na plecy mi już idą. Idę jeszcze pozbierać to. Nie uzbrojenie, ale pieniądze jeszcze ostatnie mi potrzebne są. Nie, Deagle chyba jest najlepszym pistoletem. Wszystkie bronie, jak widzę, się da zdobyć. Aha, teraz ten zombie jest... Dzięki. Da, kapturuj, kapturuj. To nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie uda mi się to, widzowie. Przepraszam. Ale na serio, oni mogą mnie zdjąć prędzej stracę Deagla. Więc ja wolę nie ryzykować. Nie wiem, po co ja to kupuję, ale okej. Gruba kasa na początek gry z energią połączoną. Czy nie połączona, ale wiecie, o co chodzi. Czy nie wiecie, ale że dużo kasy i na początek gry dostałem. Z tego, nie? Z dropera. Nie, ja nawet spróbuję pokonać tego bossa pierwszego. Czy pierwszy raz miałem na myśli. Bo ja go nigdy nie pokonałem. Kosztuje 50 tysięcy i 35. A na to to mnie stać. Bo czemu nie? Nie potrzebuję akurat tych dusz. Jeszcze pieniądze mi potrzebne są. O, tu jest healpad. No i to się nazywa nie pieniądze. Profit znaczy.
Bo zbroja to takie dodatkowe życie w uzbrojeniu. I najlepsza zbroja to są te dwie, ta za Robuxy i chyba ten Slayer Armor. Ja ich nigdy nie miałem, więc nie wiem, jak one działają. Jeśli ktoś tutaj nie wie, to tutaj jest tutaj taki działko, który mi pomoże w pokonaniu bossa, ale nie uda mi się go zdobyć. Tu zombie potion, który mnie zamienia w potwora. Nie dosłownie oczywiście. Tu supply crates mi są. Już ten minigun w moich rękach to po prostu zabawne. Ale idźmy odblokować tego hazmata. Plus zbroja każda jest, znaczy tylko te punkty, te różowe dają tylko wygląd. Czyli ta czapka i ta kamizelka. Nieco pomarańczowa zmienia kolor. Jeszcze ten dig. Fire Gear Section. Czy Fire Gear Section ma chyba te miny takie. Puszę tą. W ognisku są dwie chyba typu kuszy, wybuchowa i ognista. A i to jest dropper, który wolno działa. On się powoli napełnia i on wtedy daje kasę większą, oczywiście. Ja mogę po prostu od nich uciekać łatwo.
Czy iść od razu na bossa? Mam 50, ale prędzej się wywalę i stracę digla. Plus, czemu ja szybciej idę? Nie wiem, jaka jest tego. Jaka jest zmiana w tych dwóch minigunach, więc nie mogę powiedzieć. Dragunov, okej. Dobra, to szybciej niszczy wrogów. Dobra, do mnie idą. A ja nie chcę do nich iść też. Widzowie, mi się nie opłaca kompletnie z nimi walczyć, więc idę tylko po skrzynki. Spas, czyli kolejna dobra broń. Plus mam kuszę. Brawo, nie wiem, co się dzieje. O kurna. O, kolejne skrzynki, czyli kolejne pieniądze, nie pieniądze, tylko broń. Może mi się uda na szybko. I skrzynkę z bronią. Jest tu, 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 tu. Dobra. Aha, zrefilowało mi tylko amunicję. Co? Dobra, i oni są za słabi. Mi się po przerwie, jak uda mi się to zablokować wszystkie rzeczy w tym, w sekcji rzeczy. No i widzowie, okazało się, że teraz jest Zombies are Insane.
Dobra, to będzie źle, jeśli okaże się, że tak będzie. Okej. Czy nie będzie źle, bo i tak jestem z murem. Ale i tak mogę już odblokować Tech Gear Section. Jest Plasma Rifle, co to jest? Heavy Sentry Turret i Sentry Turret. Ja tego Sentry Turreta bym chciał od razu odblokować. Plus mam Hazmat Tier 2. Czyli Hazmat Tier drugi. Oni chyba mają małe IQ. Oni dosłownie mają małe IQ. Nie, żeby twórcy innych gier robili takie często IQ. To bym chciał grać w takie gry. Bo nie trzeba się o nic martwić. Mam turreta. Że może go stawię za apteczkę. Na razie. No. Za apteczkę spasa zostawię. Uuu, to można wszędzie postawić, tylko w tych miejscach, gdzie się da. Dobrze widzę. Dobrze widzowie, zanim przejdziemy do bossa, przetestujmy sobie naszego Dragonowa. Dragonowa, nie wiem, jak to mam nazwać. No, chodź, podejdź, podejdź. To broń jest przekozacka.
No cie. To on się boi, on się boi. Dobra, pokonany. Chociaż AWP nie jest taka dobra, czy jak to można to nazwać. A może znajdziemy lepszą broń na kolejnym Extinction. Kolejna AWP. Jeszcze dajcie mi... Nie powiem co. 50K. To powiem wam jedno. Nie chciałem z nimi walczyć, ale musiałem. Widzowie, no cóż, chodźmy na tego bossa. Ale mi się nie powiedzie chyba. Plus sposoby samym i tej górze znalazłem dwa razy chyba. Digla, jak pamiętam, pierwszy raz teraz. Dobra, bierz, bierz, bierz. Dobra, walcz, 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 walcz. Nie, dostanę wciry, wciry. Dobra, kolejny. O kurna, o kurna, widzowie. Padam, padam. Jeśli on będzie respił te miniony ciągle. Ryłołuj. Nie. Nie masz, nie. Ja, do widzenia. Jak one...
Dobra, polski snajper, elo. Elo, oni są lekko szybcy, jeśli ja... Dobra, elo. Nie muszę z nimi nawet walczyć. Nie muszę nawet, widzowie. O kurna, o kurna. Nie mogę reloadnąć. No to elo, po... O kurna. Widzowie, ja muszę to dłuższe zrobić. Dlaczego? Bo to jest mój pierwszy run, w którym pokonuję bossa. Może pokonam. Ja pewnie się kopnę w kalendarz. Nie muszę się skupiać ogień na jego, nie, na tego bossa. Dlaczego? Bo on będzie i tak upierdliwy. Nawet miniony nie są mi potrzebne do zniszczenia. No kolejni się respią, no super. Że ten heavy turret by był pomocny, jakby miał lepszy damage. Jaki mam aim. No, jak oni mnie tu tykają. Nie no, ja padnę, ja nawet nie muszę się opierać. Znaczy, jak... Reloaduj, kurna, chopie.
Te karabiny maszynowe są na tyle spoko, że na telefonie możesz tylko przytrzymać, żeby strzelał. Kurna, o kurna. Która jedna tych dwóch broniach nie mam broni, amunicji. Ostatni magazynek, kurczę no. By the way, ja zginę tutaj, widzowie. Więc tu się nie trzeba myśleć. A może spas mnie uratuje, widzowie. On robi amount of damage. One się nie respią, te szkielety. Czemu one są takie szybkie, te szkielety? Są one upierdliwe. Nie, nie będę je zabijać, bo on będzie respił, jeśli zginą. Gin. Dobra, jednak. Ja idę, idę, idę. Nie, to będzie długi odcinek, jeśli ja będę dawał opór. Dobra, GG, widzowie. No okej. Cóż, widzowie, to było przewidziane przeze mnie. Przeze mnie. No ale widzicie. Jeszcze tu coś zrobię przed końcem. Dodam sobie kolejne bronie.
Ja mam 14, aha. Po co ja to robię? Czy też by była dobra strategia, jakbym te miny używał i rakiety? Czekajcie, bo ja muszę sprawdzić, jak działa. To chyba robi cholerny... To robi duży damage, widzowie, tak myślę. Czy wiem, co będziemy używali na... Widzowie, na dzisiaj to co jestem Blackman, no i cześć.